Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Nissana Skyline'a G T R z filmu Za szybcy, za wściekli z kolekcji De Agostini. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera trzydziesty siódmy numer kolekcji, a potem złożymy sobie tylną ramę pomocniczą i przewody hamulcowe. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. Dziękuję wszystkim wspierającym, którzy mogli obejrzeć ten film wcześniej. A teraz zaczynamy. Numer trzydziesty siódmy zawiera tylna rama pomocnicza, metalowa, lewa tylna dolna belka poprzeczna, metalowa, wspornik jeden lewe, lewej tylnej dolnej belki poprzecznej, metalowy, wspornik dwa lewej tylnej dolnej belki poprzecznej, metalowy, prawa tylna dolna belka poprzeczna, metalowa, wspornik jeden prawej tylnej dolnej belki poprzecznej, metalowy, wspornik dwa prawej tylnej dolnej poprzeczki, belki poprzecznej powinno być, metalowy, przewody hamulcowe, cztery sztuki gumowe, przewód podciśnienia jeden gumowy, przewód podciśnienia dwa gumowy i dwa zestawy śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie e, lewy tylny wspornik, lewy tylny dolny wspornik e, belki poprzecznej. E, I teraz oczywiście rozpoznajemy to po literce L. Bierzemy sobie też e, jego wsporniki. I teraz ten wspornik, czyli numer jeden, tutaj też mamy literkę L, bardzo dobrze widoczną. Tutaj tak samo, a tam mamy R w tamtych. Więc tutaj zajmujemy się teraz zajmujemy się tymi wspornikami. E, więc właśnie w ten sposób, tak jak mamy, widzicie, tak trzymam tą część, wspornik w ten sposób przy, e, przykładam, biorę śrubkę O M i wkręcamy od strony zewnętrznej. To przechodzi czy nie przechodzi? Przechodzi. No, nawet śrubokręt do zadań specjalnych ma lekki problem, no ale dobra. Jest wspornik, jest ruchomy, trochę z oporem, ale jest. Teraz to samo robimy z drugim wspornikiem, też go umieszczamy w ten sposób. Aha, śrubka O M i wkręcamy się.
No, tu jest lepiej. Dobra. Tak jest. Teraz to samo robimy z prawą stroną, czyli mamy prawe. Trzymam w ten sposób ten element w ten sposób. Mam nadzieję, że się nie mylę. Śrubka O M. I się wkręcamy. I to samo z drugim. Mhm. Jedno i drugie się rusza. Tak jest. I teraz te elementy przymocowujemy do lewej tylnej, co? Do tylnej ramy pomocniczej. Eee, teraz tą ramę trzymamy sobie w ten sposób. I teraz bierzemy lewą, lewy element. I teraz tymi sworzniami, które tutaj mamy, e, wciskamy się w odpowiednie otworki. Jest to duże ułatwienie. Mhm. Bierzemy sobie dwie śrubki C M i wkręcamy się tutaj. Mhm. I teraz dokładnie to samo robimy z drugiej strony, z prawą częścią, czyli w ten sposób. Sworznie do otworów. To już trochę z większym oporem wchodzą, ale weszły. Dwie śrubki C M i wkręcamy. Ok. No i na razie ten element, zespół elementów sobie odkładamy na później. A teraz powoli wracamy do komory silnika, ponieważ będziemy ją zamykać. Tutaj mamy właśnie tą ścianę grodziową. I ok, czyli mamy tutaj cztery sworznie. Jak Wam mówiłem, tu jest ten taki boczny, z którym będzie problem. I dzisiaj dostaliśmy cztery przewody hamulcowe. I te cztery przewody hamulcowe oczywiście wciskamy w te cztery sworznie. Zobaczymy, czy paluchami się uda.
A i od razu jak sobie zamontujemy, to od razu możemy kabelek tutaj przeprowadzić za pompą hamulca, hamulc, pompą hamulcową sprzęgła. Więc sobie za nią już kabelek prowadzimy. Nie wiem, czy tutaj mam wciskać to, czy nie. Czy po prostu niech sobie tutaj idzie. Tak, po prostu tutaj. I cyk. Wszystko tutaj się zmieściło ładnie i się trzyma. A teraz bierzemy sobie mocowania przewodów z etapu trzydziestego drugiego. Więc szukamy. To są te elementy. No i właśnie, żeby tutaj unieruchomić te kabelki, żeby nam nigdzie nie wypadały, to właśnie te mocowania umieszczamy. A tutaj będzie ciężko. O, w tym miejscu, widzicie, dwa otworki i w tym miejscu. Zaczniemy oczywiście od tego trudniejszego. To już raczej musi być pęseta. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak to zrobić, mając tylko i wyłącznie dwie ręce. O, czyżby się udało? Do końca. I tu do końca. Wow! Dobra, udało się. Troszkę tam ściśnięte te kabelki, no ale to nie będzie miało wpływ na właściwości jazdy <laughs> modelu. Dobra, i teraz robimy to samo tutaj. One troszeczkę muszą być ściśnięte, widzę, bo po prostu cztery w rzędzie się, się nie mieszczą. Tu już spróbuję normalnie paluchami. I jest. Ale pięknie, dobra. Wyszedłem spoza kadru, no ale musiałem się mocno tutaj skupić. Dobra, bardzo fajnie. Kabelki ogarnięte. I teraz wracamy sobie z naszą komorą silnika. I teraz będziemy... Który to jest? Krótszy czy dłuższy?
Muszę sobie go odwrócić, żeby mieć dokładnie tak, jak mi tu instrukcja mówi. I teraz jeden koniec wciskamy tutaj w ten element, w górny sworzeń. Mhm. Więc tu się o, wciskam. Tak jest. A drugi jego koniec montujemy. Szkoda, że nie pokazali troszeczkę e, wyraźniej. Ja też nie mam tutaj dostępu światła. Aha, dobra. Czyli nie wiem, czy będzie widać, czy nie będzie widać. Tam jest taki cycuś, więc w tego cycusia musimy e, ten przewód wcisnąć. E, ale zanim to zrobimy, to musimy przeprowadzić ten kabel najpierw o tutaj tędy. O, o, o. O, o. Bierzemy sobie pęsetę i teraz w tamten otwór trzeba się wcisnąć. Trochę długi ten kabel. I znowu nie widzę. No i gdzie ty jesteś? A, tutaj pod blokiem. To nie będzie łatwa operacja. Jeszcze zaraz mi się skończy miejsce na karcie i będzie w ogóle super. To jest na pewno ten, czy ten dalszy? A, to ten dalszy cycek. No dobra, jeszcze raz go spróbuję Wam pokazać na, na przybliżeniu, tylko no nie mogę takiego kąta chyba złapać, który byłby widoczny. No dobra, no zobaczę później w montażu, czy to widać, czy nie widać. No ale tam właśnie jakimś cudem muszę się teraz dostać i tam wpiąć. Jeszcze sobie ręką zasłaniam, więc w ogóle nie widzę. O, teraz. No wchodź, bo już... O, o, o. O matko, to jest najgorsze w pensetach, że one na końcówkach, tam gdzie najbardziej się tego potrzebuje, to one tracą swoją przyczepność. I mam duży problem właśnie z takimi rzeczami. Dobra, powiedzmy, że jest wpięte. No dobra, e, udało mi się tutaj e, wcisnąć do końca. No, ciężko jest to zobaczyć. Ciężko jest tam dotrzeć w ogóle światłem. No ale się udało. E, więc kontynuujemy. E, bierzemy sobie ten krótszy e, przewód ciśnieniowy, podciśnienia i jego e, wciskamy też tutaj w ten element, tylko już w sworzeń dolny.
Oho. A jego drugi koniec pozostawiamy na razie wolny, więc pewnie będziemy go wciskać gdzie indziej. No i teraz przyszedł czas na zamknięcie komory silnika. Bierzemy ścianę grodziową, którą sobie już wcześniej zrobiliśmy. Ja sobie to odkręcę w moją stronę, żeby lepiej widzieć. I teraz tak, mamy tutaj takie dwa otwory montażowe, tutaj mamy takie gniazda, więc właśnie w ten sposób. A tu jest nad, ok. No dobra, więc wjeżdżamy tutaj pod ten kabel, dopasowujemy elementy. No i oczywiście, o, fajnie nam tutaj weszło. Prawdopodobnie otwory już się pokrywają, albo ledwo co się pokrywają. O, ten się pokrywa już, ładnie wszedł. I tutaj tak samo. Bierzemy sobie, co my sobie bierzemy? Dwie śrubki C M i przykręcamy ścianę grodziową do podwozia. Mhm. Tak jest. E, teraz te kabelki, e, wszystkie, które o, tutaj wyprowadziliśmy ładnie, e, to wczepiamy je tutaj w te, e, na te cztery sworznie. Mm, teoretycznie tutaj e, mówią, które powinny pójść do którego. Czy ja się będę tak tego trzymać? No mogę spróbować, no. Dobra, więc powiedzmy, że to jest ten pierwszy kabel. Ja teraz muszę zauważyć, którędy on mi poszedł. Chyba dołem. Chyba dołem i to jest chyba ten kabelek, który jest najniżej i właśnie się mi tutaj schował i zakleszczył. I ten pierwszy powinien pójść na ten sworzeń. Więc go bierę. Aczkolwiek wydaje mi się, że to kompletnie nie ma żadnego znaczenia, bo te przewody są wszystkie tej samej długości. O, już sobie tutaj zrobiłem uksycie tą pensetą. Następnie dwójeczka. Dwójka to jest oczywiście, e, oczywiście ten. I on idzie teoretycznie jako drugi od dołu. I to nie jest ten kabel, tylko to jest ten kabel. Mhm. I tą dwójeczkę wczepiamy w ten sworzeń.
Och ty, już wlazł i wyciągnąłem go. Dobra, dalej mamy oczywiście trójeczkę i trójeczka idzie mi tutaj wyżej i to jest nie ten, tylko ten kabel. I trójeczkę wpinamy w ten sworzeń. Okay. Ale opornie. Nie chcę wchodzić za bardzo. Dobra. No i ostatni, już nie będę tam sprawdzać, wiadomo. <clears throat> Czwarty na ostatni sworzeń. Ok. Trochę zdewastowane te kabelki, ale myślę, że e, mimo wszystko przeżyją. Mhm. E, dalej jeszcze został nam ten przewód gruby i ten przewód gruby. E, wkładamy na ten gruby też sworzeń. Też opornie wchodzi, ale wchodzi. No, coś wypłaszczyć to da się, czy się nie da się. No, tak jest i tyle. Eee, na koniec bierzemy sobie trzpień zacisku mocującego przewód podciśnieniowy z numeru trzydziestego trzeciego. To jest ten element i wciskamy go w, dokładnie w ten otwór. Najpierw go wcisnę. Jest do końca. I teraz ten kabelek umieszczamy w tym zacisku. O, ciach. I już. I to by było na tyle. Komora silnika, no tak względnie, względnie już zamknięta, ale jeszcze coś pewnie przyjdzie, żeby to usztywnić. No. Tak właśnie się prezentuje zamknięta już komora silnika ścianą grodziową. No właśnie, tutaj mieliśmy taką zmyłkę, bo niby taka tylna rama pomocnicza, coś tam, coś tam, a tu bęk i wracamy z powrotem do silnika i go kontynuujemy i uzupełniamy, uszczelniamy tak naprawdę, bo już mamy tą, jak to nazwałem, wanienkę silnika zamkniętą. No i doszły kolejne elementy, kolejne szczegóły, kolejne kabelki, jakieś klamerki i tak dalej, które naprawdę prezentują się wyśmienicie.
I to jak ten... Ja mam wrażenie, że ja ten samochód będę trzymać na półce z otwartą maską silnika. Bo tak dobrze to wygląda. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. A jeśli chcecie mieć większy wpływ na rozwój tego kanału, możecie zostać wspierającymi, klikając w odpowiedni przycisk pod tym filmem. Wspierając kanał, pomagacie mi robić dla was więcej filmów oraz między innymi macie wcześniejszy dostęp do wszystkich filmów, które dodaję na kanał. O, w następnym odcinku złożymy sobie tylne zwrotnice. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!